W ostatnim czasie dostaję dużo pytań na temat mojego serwera rave M C kropka p l. Czy to wróci? rave M C kropka p l nie było tego serwera od ponad jeden i pół roku. Jest to naprawdę długi okres, kiedy Rave M C nie działało. Był to oczywiście tryb Box P V P i One Block. W tym momencie trwają prace nad moim serwerem i tak Rave M C wróci, ale pod nazwą najprawdopodobniej ravehub kropka p l. Więc już teraz możesz sobie dodać serwer do listy, a w komentarzu napiszcie, jaki tryb byście chcieli zobaczyć. Aktualnie tutaj trwają prace nad anarchią S M P, jak dobrze się to właśnie wypowiedziałem. Wam za dużo jeszcze nie mogę tutaj zdradzić, tutaj sobie latam po spawnie, strefa A F K, oczywiście tutaj pewnie będzie masa graczy stała. Ja sobie właśnie teraz postoję tam na tej strefie, wam pokażę, jak tutaj to wygląda mniej więcej. Powolutku, powolutku prace trwają, nie śpieszy nam się, bo chcemy to zrobić na sto procent. Tak jak pamiętacie, Rave M C był dopracowanym serwerem i grało w, w najlepszych momentach po sto dwieście graczy. W tym momencie zależy nam na tym, żeby nasi starzy gracze, którzy kiedyś u nas grali, zaufali nam jeszcze raz i dołączyli po prostu na nowy serwer od Rave'a, od ze mną, ten sam technik, ten sam Adek, tylko troszeczkę zmiany pewnie w administracji zaszły, bo już nie każdy z nas gra w Minecrafta. Jeden kolega Niesiubek niestety już nie gra w Minecrafta, pracuje chłopak, dlatego już niestety się z nim nie zobaczymy najprawdopodobniej, ale mamy nadzieję, że do nas wróci, oczywiście nas wesprze jako pomoc może helperka jakiegoś, zobaczymy. Ale widzowie, najważniejsze to jest, żebyście właśnie wy się dowiedzieli o tym, że Rave M C tak wraca, tylko pod nową nazwą, więc ja tutaj sobie mam chwileczkę z wami porozmawiałem, taki krótki materiał, ja lubię robić takie materiały, żeby sobie z wami chwileczkę pogadać na temat tego, co dalej z serwerem moim. Ravehub kropka p l, dodaj do listy i wpadaj do naszego Discorda, link masz oczywiście w opisie tego materiału. Dzięki wielkie widzę za to, że wy jesteście ze mną, obserwujcie, subskrybujcie i polubcie. Pa pa!